Siemaneczko drodzy widzowie, to znowu ja, wasz ulubiony gracz, TataRafal. Weźmy sobie, zmieńmy sobie tutaj ciuszek na razie, tak. Ładowanie gniazda numer 1 jest czerwone, czerwone jest. Dzisiaj sobie zagramy w upgrade, nowy upgrade na BrookHaven. W nowym upgrade'zie jest koń, w pakiecie konie, jest darmowy niby, więc każdy go powinien mieć. Patrzcie się, jest nowy konik. Zobaczmy, czy serwer jest. O, serwer polski się trafił. Wow, szok. No ale dobrze, tak się jedzie na nowym koniu. Wygląda dość kanciasto, ale nie najgorzej. Znajdźmy sobie parzysty domek. 17 to jest parzyste, to jest chyba nieparzyste. Znajdźmy jakąś cyferkę parzystą. Jest 18. Dobrze. Schodzimy z konika, chowamy konika i bierzemy sobie domek. 18 będzie mój. I w 18 mamy tak, domek za darmo. Zobaczmy ten domek za darmo. Jak on wygląda, ten domek za darmo? Dla wszystkich, co jest dostępny. Z zewnątrz, no wygląda jak wygląda, nie? Tak, popatrzcie. Płaski dach, nie ma ścięć. Otwórzmy sobie garaż. Garaż się otwiera, tak jest. Zobaczmy go w środku. Możemy przejść przez garaż. Ciap. Możemy wejść tu normalnie. Standardowo załączymy sobie. Standardowo nie chcę pożaru, chcę standardowo cały pakiet. Aliena sobie, nie, alien może nie, zombie i duch. Alien jest trochę głupi. Dobra, załączymy sobie standardowo. I teraz tak, alien przez chwilę latał. On się zaraz wyłączy. Ale mamy zombiaków. <laughs> Siema zombie. Drzwi się otworzą, on tu jest nadal. <laughs> Mamy ogródek standardowo. Czekajcie, wyłączę tego aliena jeszcze raz, bo coś mi nie gra. Czemu on tu jest cały czas? No otwórz te kontrolki. Kontroluj otwieranie, zamykanie. No dobra, ale ja nie chcę. Tu, no nie ma aliena, już wyłączony jest. Powinien być duch i zombie. No dobra, coś się pokićkało. I teraz tak, zobaczmy. Tu jeszcze mamy jedno. Tu jest tylko łazienka, kibelek. Tak, kibel toaleta. Dobrze. Krzesła są tak poukładane, że człowiek siada od razu. Nie wiem, po co tyle tych krzeseł w takich miejscach. O, jest lokator. Tu mamy górę. Mamy jakieś biuro. Tak, widok na dzielnicę.
Tutaj mamy co? Ten alien to mnie wkurzać zaczyna. Tu jest tak i garderoba. No mamy pokój z garderobą. Bez łazienki, taka sypialnia z garderobą. Tu jest łazienka, dobrze, jest łazienka. I tu mamy też taką wielki pokój z łazienką i kibelkiem. Ale nie ma garderoby. I trochę takie, no te drzwi powinny być bardziej mleczne, jak jest kibel. Dobrze, wyjdźmy na zewnątrz i zobaczmy ten domek z zewnątrz, jak wygląda. Z zewnątrz najłatwiej będzie go zobaczyć skoczkiem poko. Hopla, hopla. A, widzicie? Hopla jest. No, standardowo kwadratowy daszek. Tam się ktoś wysoko wybudował. Tak. No to teraz zobaczmy domek ten. Ten bardziej VIP-owy. I zaczniemy od dacha. Jak już mamy skoczek pogo, to zobaczmy sobie. Już widać od razu, że jest inaczej, inna jakość wykonania. Jest bardziej taki hopkowaty, więc może tutaj będzie co? Jakiś dodatkowy pokój w górze. Oj, przeskoczyłem chyba trochę za daleko. No ale dobrze, to nic nie szkodzi, bo sobie tam wrócę szybciutko. Szybciutko jestem z powrotem. Tak jest, jesteśmy z powrotem, wchodzimy do środka. Jest taki przeszklony. Dobrze jest. Nie ma garażu, jak zauważyliście. Czyli to jest, tutaj zostawiamy auto na podjeździe. Nie ma garażu. Dobrze, nie ma garażu. Jest ogródek, tak, standardowy jest ogródek. Otwórzmy sobie te drzwi, no ciap. Chodźmy przez te drzwi. A ogródek podobny jak tam. Tu jest taki wielki salon. Lepiej jest poukładane, bo się nie staje od razu na te krzesła, nie siada. No i kibelek, dobrze. I dodatkowo mamy piwnicę, zauważcie. W tej wersji mamy więcej przestrzeni. Piwnica są prysznice. Można sobie puścić wodę. Tak jest, leci. Niech leci. Jest sauna. Tak, piękna sauna. Chociaż zakręcimy wodę, nie będziemy marnować. Basen. Basen nawet z... Tutaj można sobie skakać nawet, widzicie, na główkę. Jeśli ktoś umie, to może skakać na główkę. Jest głęboko. To jest jakiś stolik. No jest oczywiście jacuzzi. Można sobie załączyć, wyłączyć. Tak jest, bąbelki. No więcej w dół nie ma. Pewnie jest jakieś przejście ukryte, może jeszcze zobaczymy. I tu biegniemy do góry. I teraz tak, jest góra. Zobaczmy górę. Ja już tu byłem, więc ja wiem, czego się tu spodziewać. No ale i tu mi się bardzo podoba w tym domku. Może nie akurat ten pokój, bo tu jest tylko taki pokój, duża garderoba. Duża, mega duża garderoba.
Jest łazienka, dobra. I prysznic i wszystko tu jest. Tak. I wychodzimy, jest garderoba. Choć mi się bardziej podoba pokoik po drugiej stronie. Bo zobaczcie. Jest tak. Miejsce spania, jest jakiś fotel sobie posiedzieć, z lampką nocną poczytać gazetę, lustro, w którym mnie nie widać. Tu jest taka mała garderoba, no mi by taka wystarczyła, pięknie. I łazienka. Jest łazienka z wanną. Ja wolę wannę niż prysznic. Prysznic mi się z robotą kojarzy. Jest wanna, jest wszystko, tak. I tutaj mi się bardziej podoba. Nie wiem jak wam, ale ja jakbym się budował, to coś takiego bym teraz zrobił. Przechodzimy z łazienki, przebieramy się w piżamę, czy tam w ciuchy, czy coś i wychodzimy, idziemy sobie. Ta to pewnie dziewczyn by była, popatrzcie się, więcej ciuchów, nie? Tu by były jakieś ciuchy, tak, sukienki, no oczywiście muszą być, bluzki, bluzeczki, wszystko. No i okno w naszym wypadku w tym miejscu jest słabo. Widzimy dach. Albo dalej jakieś coś się dzieje, nie? W innej lokalizacji by musiała być działeczka, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj jest takie ładne okno, tak, tu jest widok, ale też będzie pewnie widok na sąsiada, jak się to wybuduje, chyba że my to postawimy gdzieś indziej. Możemy tą działkę postawić gdzieś indziej, tylko gdzie, żeby był lepszy widok. No nie ma szans tutaj, na przykład z drugiej strony to byśmy patrzyli tu w ścianę. Chyba nie, albo na parking. Tak. Tutaj jest... Też byśmy mieli widok tam niby na centrum, a jednak nie na centrum. By trzeba było zobaczyć domki po drugiej stronie. Butelkę mają. Wow. Dobrze, to lećmy na drugą stronę i tam spróbujmy sobie postawić domek. Skasujmy ten domek, co tu mamy i polećmy na drugą stronę. Oczywiście czym polecimy? Skoczkiem pogo. Zobaczmy, czy tam jak się wybudujemy, będziemy mieli lepsze widoki. Większą prędkość sobie postawmy tego pogo. Dobra, nie da się więcej, więc tyle musi wystarczyć. Lecimy na drugą stronę. Hopla, hopla, hopla. Niekiedy robi fikołki. No teraz się mu nie chce akurat. No ale z tego co widzę tutaj też. Będziemy widzieć co? Będziemy widzieć dach. Tutaj będziemy widzieć no za bardzo nic, bo tam nic nie ma, nawet gór. Zobaczmy tutaj. Tutaj jak postawimy, to też widzimy dach. Więc ciężko gdzieś tutaj postawić ten domek, żeby mieć ładny widok. No to co do widoku niezbyt się im to udało. Może tutaj, no ale tutaj będziemy widzieć hotel.
Tu będziemy widzieć też dach. No może się uda zobaczyć trochę rynku. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jaki jest numer działki, bo ja biorę parzyste. 16 może być dobrze. Tutaj postawimy sobie ten VIP-owy domek. I zobaczmy, jaki mamy widok tam z góry. Gdzie to było na górze? W sypialni, tak? W pokoju tutaj, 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 tutaj było okno. I można patrzeć. No jakiś widok jest. Coś tam widać. Widać, ktoś odradza, więc jakby mieć jeszcze lornetkę, to by wtedy widział człowiek wszystko. A lornetka była normalnie, czy była w tych propsach? Jest lornetka. Dobrze, weźmy lornetkę. O, i widać, dobra. Widać na przystanek. No to jakbyśmy chcieli tutaj mieszkać i widzieć na przykład, czy ktoś przyjechał już pociągiem, no to widzimy właśnie, ktoś tam łazi. No to tak, to tutaj to jest dobra działka. Na ten domek jest dobra działka, tak. Dobrze, wychodzimy stąd. Ui, ten domek jest, no widoczność tutaj na bok, no to będzie wiadomo, sąsiad się wybuduje i będzie sąsiada. Chociaż księżyc w tej chwili wstaje, fajnie to wygląda, noc zapada, wow. To ten księżyc się nawet rusza. No to tutaj jest ładnie. To ta działeczka na ten domek pasuje nawet. Tak. Bo z tego domku teraz widzimy na nasz rynek, powiedzmy, to centrum odrodzeń, <laughs> tak to nazwę. Dobrze jest, no konik, konik, no. Też fajnie, że w darmowej wersji. Czyli chyba, chociaż nie, no bo konie trzeba było sobie kupić dojście do koni, tak. No, czyli ulepszenie koni trzeba mieć kupione, tak czy owak. Więc przerabiają tak trochę pod tych VIP-ów i innych takich prezesów. Chociaż teraz można mieć ten VIP przez 30 minut chyba każdy, co załącza grę, więc 30 minut wyjście, wejście, 30 minut. Jakoś tak podobno to działa. Dobrze, więc kończymy to nagranie. Domek mi się podoba. Tak, bardzo ładny. Trochę kwadratowy, ale nie ma co narzekać. Tak jest. Widok tutaj z tych okien, no to wiadomo, będzie na sąsiada, a z tamtej strony będzie na nasze centrum odrodzeń. Tak. No i szkoda, że nie ma garażu. Mógłby być, jeżeli już jest piwnica, to mógłby być taki, wiecie, podziemny, nie? Że podjeżdżasz i wjeżdżasz w dziurę, tak i jesteś zaparkowany, nie? No ale i tak jest ładnie. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo, bardzo. Aha, no i oczywiście Tutaj też coś dodali nowego. No, możemy sobie postawić co? Drzewko. No, stawię to drzewko, jest, stoi. Możemy postawić drzewko, możemy postawić raz do góry, co to są jakieś takie łóżeczka, mebelki. To jest szafka, regał? Regał. No, już myślałem, że może łóżko piętrowe. Też by było fajnie. I lampę taką. No to ta lampa stoi koło tego fotelu, co tam jest w domku, no nie? Fotelu, fotela. Bo ja nie chcę drugiej, chcę odpalić, zgasić. Można odpalać, można gasić. Dobrze. No nawet ładne, ładne. Można coś kombinować. Także domek jest bardzo ładny. Mi się podoba. Brawo, brawo. Jeżeli filmik się podobał, to również zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie coś poprawić, to dajcie znać. Ja to poprawię, postaram się poprawić od razu, a jak nie, no to się poprawi w późniejszym terminie, ale się poprawi. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, patki.